Oliwier, pierwszy sparing w tym sezonie, pierwszy sparing od razu zwycięski. No to na pewno może budować jakieś morale na najbliższe tygodnie i na szykowanie formy już na Ekstraklasę.
Tak, cieszymy się ze zwycięstwa, lecz jeszcze daleka droga do optymalnej formy. Natomiast wyjeżdżamy w niedzielę, aby ją szlifować i wyjść na wyższy poziom i być przygotowanym odpowiednio na ligę.
Miałeś okazję wystąpić przez całą drugą połowę. Na pewno to też było troszeczkę takiego fajnego doświadczenia, bo miałeś okazję zagrać troszeczkę w seniorskiej piłce dzięki temu wszystkiemu. Jakie tak naprawdę przeszkody i jakie wyzwania najbardziej stawiała ekipa z Nowej Wsi Spiskiej?
Dla mnie to oczywiście super okazja, aby się pokazać już w piłce seniorskiej. Rywal skoncentrowany bardzo mocno na pracy w defensywie, zamykając poszczególne strefy, dlatego trudno było tworzyć sytuację.
Zauważmy jeszcze jedną rzecz, że naprawdę bardzo odważnie sobie radziliście, jeśli chodzi o tę ekipę młodą tak naprawdę, która weszła w drugiej połowie. No i na plus może też być to, jak próbowaliście choćby wychodzić do kontrataków.
Myślę, że, że sparing trzeba rozpatrywać pozytywnie, natomiast też jest kilka odpowiedzi, nad czym pracować, bo, bo nie było to doskonałe spotkanie. Jest wiele aspektów, które musimy poprawić i dążyć do, do zwiększenia jakości w poszczególnych elementach.
Oczywiście obóz w Opalenicy to swoją drogą, no przy okazji będziesz miał okazję też pokazać się trenerowi przy okazji spotkań z jeszcze mocniejszymi rywalami, choćby z Banikiem Ostrawa. Na pewno już jest jakaś ekscytacja, że będziesz mógł pokazać te możliwości w jeszcze większym stopniu.
Tak, bycie w pierwszym zespole to, to niesamowity krok w stronę rozwoju, więc cieszę się, że mogę w domu u siebie spełniać po, po części marzenia i móc się w pełni rozwijać na poziomie seniorskim.